Cześć, witam po małej przerwie. Tak jak obiecywałem przed świętami, zajmiemy się teraz maturą. Zajmiemy się maturą i będzie to duży blok, w którym skupię się na wszystkich częściach matury. Najpierw omówimy sobie, z czego składa się matura, czyli wszystkie takie podstawowe informacje, które będą Wam potrzebne do tego, w jaki sposób się przygotowywać, a następnie omówię poszczególne dziedziny i obszary, które pomogą Wam ten czas, który pozostał. Wiemy, że zostały to tygodnie, ten termin nie jest jeszcze znany, ale starałem się wybrać i przefiltrować te, te informacje w taki sposób, abyście mogli sobie rozłożyć materiał na, na ten czas, tak żeby skupić się na najważniejszych informacjach, więc to jest pierwsza część tego, tego bloku, matura, co muszę wiedzieć, co powtarzać. Z takich najbardziej oczywistych informacji, które nas yy, dotyczą, to to, że podstawa trwa sto dwadzieścia minut, rozszerzenie sto pięćdziesiąt minut, jest egzamin ustny, który trwa minut około piętnastu. Yy, Tam kilka rzeczy ma na to wpływ. Egzaminowi ustnemu poświęcę osobny odcinek cały, więc, os-, więc egzamin ustny będzie konkretny odcinek, w którym skupię się, jak się przygotować do matury ustnej, jakie słownictwo powtórzyć, jakie zwroty, na czym się skupić, co jest najważniejsze. Z czego składa się egzamin? Myślę, że to są takie oczywistości, dlatego że mieliście do czynienia z ma-, z egzamin-, z egzaminami próbnymi, więc każdy już ma jakieś tam doświadczenie matury. Yy, mówię o bardzo oczywistych rzeczach, tak? Czyli mamy słuchanie, są to trzy zadania, jest to, e, na, następnie mamy trzy lub cztery czytanki i przechodzimy do części, przechodzimy do części tak zwanej leksykalno-gramatycznej. Na podstawie są to struktury gramatyczne, które są wyrażone poprzez zdanie z tłumaczeń. Jeżeli chodzi o maturę rozszerzoną, jest to trochę bardziej rozbudowane, bo pojawiają się tak zwane transformacje, czyli ćwiczenia, w których mamy zdanie wyjściowe i w zdaniu i zadaniem jest, żeby przekształcić zdanie używając konkretnego słowa, które jest podane. E, więc tak to będzie wyglądało. I później mamy zadania otwarte, na które też poświęcę osobny odcinek. Na maturze podstawowej jest to pisanie maila, e, albo listu nieformalnego, bądź też wpisu na blogu. E, jeżeli chodzi o maturę rozszerzoną, to jest to list formalny, artykuł i rozprawka. I ja skupię się na rozprawce, dlatego że jest najczęstszym tematem, jest, ja uważam, że najciekawszym. Jeżeli chcielibyście się na czymś skupić, to jest najwięcej takich określonych zasad, których warto się trzymać, kiedy właśnie przygotowujemy się do pisania rozprawki, więc od razu mówię, że będę się skupiał na tym, jak napisać dobrze rozprawkę. Ok, jeżeli chodzi o zagadnienia, które musimy powtórzyć. Ja zacząłem od czasów, więc poprzednie odcinki dotyczą czasów, które, które są i wchodzą w ramy matury. I ja wpisałem tutaj sobie takie stwierdzenie: realny zakres materiału z gramatyki. Więc to, na czym ja się skupiam w tym momencie i to, to do czego się będę odnosił, to są duże bloki tematyczne. Wiecie, ja nie będę się rozdrabniał na drobne, bo tak jak mówiłem, zostało kilka tygodni, więc ja wybieram i będę się odnosił do takich zagadnień, które są jak największymi klamrami i łączą ze sobą jak najwięcej innych też elementów. Tak więc nie będę mówił o tym, że trzeba powtórzyć przedimki, question tagi i tak dalej, i tak dalej, bo zakładam, że to po części się będzie zawierało w innych rzeczach albo będzie wypadkową pewnych rzeczy. Więc tak jak też mówiłem we wstępie, te odcinki mają charakter i mają takie założenie, żeby Wam pomóc powtórzyć sobie i ułożyć jakiś plan na ewentualną powtórkę. Więc jeżeli chodzi o maturę podstawową, są to te czasy, które są tutaj przedstawione. Po lewej stronie present simple, continuous perfect, simple i tak dalej. W rozszerzeniu dochodzi nam dużo. Dochodzi nam dużo, bo dochodzą wszystkie perfect, perfekty, łącznie z past perfectem, future perfecty, czasy, których są abstrakcyjne, totalnie się ich nie używa, czasy nierzeczywiste, czyli unreal tenses, future in the past, strona bierna i tak samo strona bierna na poziomie podstawowym dotyczy tych najbardziej podstawowych czasów i, i, i tego się można gdzieś spodziewać, podczas gdy strona bierna na rozszerzeniu to dotyczy już wszystkich czasów, jakie tylko znamy, dotyczy bezokoliczników we wszystkich czasach, dotyczy modali, dotyczy tych alternatywnych struktur strony biernej, jak w przykładzie he is believed i tak dalej, łącznie z, z podwójnymi dopełnieniami. I później mamy czasowniki modalne. Tak? Te podstawowe użycia nie wypisywałem, specjalnie nie wypisywałem samych modali, bo to nie ma sensu, ale wypisałem bardziej użycia, które musimy znać, dlatego że się nam przydadzą, czyli mówienie o możliwości, o umiejętnościach, o jakimś zobowiązaniu, o konieczności, kiedy przedstawiamy nakazy, zakazy, tak zwany logical assumption, czyli logiczny wniosek i kiedy zadajemy pytania. E, oczywiście w rozszerzeniu <laughs> pojawia się e, zagadnienie, że musimy to umieć we wszystkich czasach, plus wszystkie transformacje. Co mam na myśli transformacje? Jest dużo wyrażeń czy czasowników, którymi możemy zastąpić modalne e, użycia tych czasowników, więc, więc musimy gdzieś to znać, musimy się do tego też umieć odnieść, bo na tym właśnie polega cała trudność zadań transformacyjnych, że my, mając zdanie A i widząc jedno słowo ze zdania B, domyślamy się, jaką strukturę mamy zastosować. To jest y, wyższa szkoła jazdy Ale myślę, że jest to wszystko do ogarnięcia. Ja też wypisałem tutaj takie zagadnienia, które, znaczy generalnie mówi się o tym, że cała gramatyka angielska opiera się, czy większość gramatyki angielskiej opiera się na tych trzech zagadnieniach. Na czasy, na stronach biernych, na modalach. Czyli wiele rzeczy, które gdzieś wynikają, czy, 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 czy jeszcze widzimy dodatkowo, są to rzeczy, które są pokrewne, bądź wynikają z tych rzeczy, tak? Yy, dlatego mniejszymi literkami gdzieś tam wpisałem na kolejnej stronie conditionale, co zresztą zobaczycie. Tak, bo to jest pokrewna czasów. To jest, to jest zagadnienie, które jest pokrewne czasom i to tak naprawdę na czasach się musimy skupić. Dobrze, moi drodzy. Eee, dalej właśnie mamy kolejne zagadnienia, które też potrafią nam uprzykrzyć trochę życie, kiedy się przygotowujemy i, i warto do nich sobie zajrzeć, żeby wiedzieć, o co chodzi. Jeżeli chodzi o podstawę, to są wszystkie porównania. Wszystkie as, as, like i tak dalej. Jak tworzymy przymiotniki, jak tworzymy przysłówki od przymiotników i takie niestandardowe użycia tych przysłówków jak hardly, jak well, stopniowanie się tutaj kłania. I teraz wpisałem conditionals. Conditionals na podstawie muszą być jako, jako zdania warunkowe, aczkolwiek poświęcę też odcinek na conditionale i przedstawię, w jaki sposób dla mnie i, i, i też wiele mądrzejszych głów ode mnie uważa, że to, to są tak naprawdę czasy yy, nierzeczywiste, tryb warunkowy i mamy in, at i on. Wpisałem jako osobną rzecz, dlatego że są trzy najbardziej popularne przyimki w języku angielskim i one nam najbardziej trują życie, więc warto sobie powtórzyć, kiedy, kiedy używać in, kiedy używać at, kiedy używać on. I jeżeli chodzi o rozszerzenie, tutaj dochodzi znowu cały worek zagadnień. Conditionale, no nie możemy poruszyć tylko tych podstawowych tak zwanych, musimy wziąć pod uwagę wszystkie mieszane, musimy wziąć pod uwagę wishe, czasy nierzeczywiste, struktury takie jak had better, would rather, high time, have something done, co jest tak zwanym causative have, czyli causative, kauzatywne have, jakbyście e, gdzieś tam to przeoczyli wcześniej. I tutaj wpisałem word formation. To, jest, to są ćwiczenia, które warto sobie poćwiczyć, tak zwane słowotwórstwo, jak tworzyć rzeczowniki, jakie końcówki może dostać y, słowo, żeby utworzyć rzeczownik. To wszystko nam pomoże w tej części y, zamkniętej, gramatyczno-leksykalnej, będzie po prostu najzwyczajniej w świecie łatwiej. Y, nie będę poświęcał tym odcinków, ale do tych plików, do tych, do tych folderów na Dropboxie umieszczę odpowiednią ilość ćwiczeń, które są, które można wykonać, żeby sobie to wszystko powtórzyć. I teraz pod spodem napisałem popularne phrasal verbs. Eee, popularne.
Dlatego, że nie wszystkie, bo wszystkich też się nie da i tak naprawdę są ich tysiące, to się może pojawić. Wiecie, ogólnie z tą częścią leksykalną jest tak, że wiele rzeczy zbieramy latami i zdaję sobie sprawę z tego, że nie jesteśmy w stanie, nie jesteście w stanie w miesiąc teraz nadrobić dziesiątek tysięcy godzin e, ćwiczeń ze słownictwem i tak dalej. Więc ja te, w, tutaj to, co rzucam, to tak zwane bullet point, że, że, że bierzecie sobie jakieś zagadnienie, czytacie temat, poświęcacie, nie wiem, pół godziny na kilka ćwiczeń z nimi, ogarniacie i macie taki pogląd, czy mniej więcej pamiętacie, o co chodzi. Więc chciałbym, żebyście mieli do tego podejście. Jeżeli mielibyśmy rozpisać punkt po punkcie zagadnienia według podstawy programowej, to tego by było pięć razy tyle. I teraz najważniejszy slajd, yy, czyli znowu realny zakres materiału ze słownictwa, czyli to, jakiego słownictwa się spodziewać. Ja wyboldowałem kilka takich obszarów, które uważam za kluczowe. Yy, już tłumaczę, dlaczego uważam je za kluczowe. Dlatego, że e, zarówno przygotowując się do egzaminu pisemnego, zarówno przygotowując się do, do pisania maila czy matury ustnej, są takie obszary słownictwa, które jeżeli dobrze kumamy, to one pomogą nam przebrnąć przez kolejne. Człowiek, pierwsza rzecz, kiedy jesteśmy w stanie opisać człowieka, kiedy jesteśmy w stanie w przyzwoity sposób opisać jego cechy charakteru, jesteśmy w stanie to słownictwo zastosować do, do matury ustnej, kiedy opowiadamy o przypadkowo spotkanym człowieku na wycieczce, kiedy opowiadamy o swoim przyjacielu, nauczycielu, kiedy opowiadamy o znanej osobie, co cenimy i tak dalej. To są, to są takie obszary, które można zastosować w wielu, wielu różnych y, sytuacjach. Podobnie praca, rodzina, całe to życie społeczne, żywienie, zakupy, usługi. To są takie obszary słownictwa, które uważam za y, kluczowe. I później e, trzy wpisałem z gwiazdką. Gwiazdka, no powiedzmy, że chciałem się do tego odnieść w kontekście rozszerzenia tutaj. Dlaczego w kontekście rozszerzenia? Oczywiście musimy mieć wiedzę i znajomość też na, także na podstawie, ale y, z tego, co widziałem i z tego, co przeglądam matury, to te trzy y, obszary, one lubią się wyrazić w temacie na rozprawkę. Eee, czyli na przykład dostajecie na twarz temat, czy sztuczna inteligencja jest w stanie zagrozić ludzkości. I tutaj trzeba trochę więcej napisać niż, niż tylko yy, przywoływać Terminatora i, i, i bunt maszyn. Żartuję oczywiście, ale mm, to są takie trzy obszary, gdzie naprawdę musimy trochę wiedzieć, yy, czy znać słownictwa, które pozwolą nam zdobywać punkty za bogactwo językowe, bo też nie wszystko da się obejść skrótem najzwyczajniej w świecie i nie wszystko da się opowiedzieć opisowo. Więc szczególnie te, te trzy, może nawet zdrowie też yy, cztery, to są takie tematy, które przy rozszerzeniu musimy mieć obcykane. Musimy mieć obcykane, tak żeby podawać przykłady, żeby zbudować fajną tezę, żeby podawać te argumenty za i przeciw. Ok, i ten filmik będzie trochę krótszy, dlatego że tak naprawdę to miał być tylko wstęp do tego. Ja przygotowuję znowu kolejne foldery u siebie na Dropboxie, gdzie wrzucę i będę wrzucał stopniowo wszystkie te zagadnienia. Czyli jeżeli ktoś chciałby sobie powtórzyć to słownictwo w tych obszarach, ja przygotowuję dwa foldery. Podstawa, rozszerzenie, gdzie będą te zagadnienia do, prze, do przećwiczenia sobie. Eee, więc zachęcam do tego, żeby tam zaglądać. Zachęcam też do to feedbacku, do tego, co Wam się przyda, może macie jakieś sugestie, coś potrzebujecie, na czymś mam się skupić. A kolejny odcinek, jaki będę przygotowywał, będzie to odcinek, gdzie już będziemy dotykać konkretnych części matury, więc w następnym odcinku skupimy się na tekstach. Co jest ważne, kiedy przygotowujemy, kiedy czytamy teksty, na co zwrócić uwagę, jakie też mamy typy tekstów i, i co jest ważne, w jaki sposób możemy się do tego przygotować. Więc to by było wszystko na teraz i, i zapraszam do, do pracy najzwyczajniej w świecie. Miejcie dobry dzień. Pozdrawiam.